No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane wagi. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 31 lipca do 6 sierpnia 2023 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem, jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, dlatego bardzo proszę, szczególnie moich nowych widzów, o zapoznanie się z tymi informacjami. No i kochani, łapeczki w górę, komentarze bardzo mile widziane, subskrypcje również, a jeżeli czujecie, że ten filmik może się komuś przydać, może komuś pomóc, udostępnijcie go bardzo proszę. Będę bardzo wdzięczna, z góry za wszystko dziękuję. Uwielbiam Was, moje drogie wagi, i <laughs> lecimy z Waszym czytaniem. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść z zewnątrz niespodziewanego? Co w miłości, u osób w związkach, w relacjach, a co u moich singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. No i zobaczmy kartę opiekuńczą. Karta opiekuńcza dla Was na nadchodzący tydzień. Pomoc. Pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Jak najbardziej. Talia dopowiadająca jest. No i lecimy. Co się będzie działo wewnątrz Was? No, kochani, dziesiątka kielichów, szczęście, poczucie spełnienia, że jest super tak jak jest, że otaczają Was dobrzy ludzie, że macie właśnie poparcie właśnie w swoich bliskich, w rodzinie, w partnerze, partnerce, w dzieciach. Kochani, no dziesiątka kielichów jest kartą spełnienia emocjonalnego, więc kochani, będziecie czuć się fantastycznie, czuć się dobrze, poczujecie, że jest super tak jak jest, że niczego Wam w życiu nie brakuje. Piękna energia. Zobaczmy tą dziesiątkę kielichów. As mieczy, królowa buław i kochankowie. Głupiec, śmierć i dziesiątka pentakli. Wow, moi drodzy, jakie mocne energie u Was tutaj. Powiem Wam tak, że coś się transformuje wewnątrz Was. Mam wrażenie, kochani, że część z Was będzie miała jakąś, nie wiem, iluminację dotyczącą czegoś, jakieś oświecenie, jakiś pomysł Wam wpadnie do głowy i będzie on związany z odważną decyzją. Będziecie musieli podjąć jakąś odważną decyzję zgodną z sobą, ze swoimi Jakimiś wewnętrznymi takimi pasjami, namiętnościami, żeby zaryzykować w jakiejś kwestii, żeby, nie wiem, może coś zakończyć, coś zmienić, coś otworzyć się na coś nowego, co może przynieść Wam bardzo dużo stabilizacji finansowej i takiej też emocjonalnej. Chodzi też o pójście za głosem serca. Kochani, nie wiem, dla części z Was może chodzić o jakiś projekt, o jakieś przedsięwzięcie, dla części z Was może chodzić o jakąś relację, związek, dla części z Was może chodzić o Wasze dzieci. Nie wiem, co to jest, ale pojawia nam się i as mieczy, więc to jest rodzaj jakiejś takiej prawdy, iluminacji, która, wiecie, będzie pum, takim gromem z jasnego nieba. A propos tego może, co chcecie robić, jak chcecie to robić i jakie decyzje w związku z tym podjąć. Może właśnie czas na jakąś metamorfozę, może część z Was wpadnie na pomysł, że trzeba, nie wiem, zmienić kolor włosów, obciąć włosy, że trzeba, nie wiem, zmienić sposób ubierania, tak, żeby, nie wiem, poprawić swój wizerunek, żeby poczuć się lepiej, ale będzie to czas na otwarcie się na nowe, które przyniesie Wam, widzicie, bardzo dużo spełnienia. Mamy tutaj i dziesiątkę kielichów, i dziesiątkę pentakli, więc to może być spełnienie zarówno pod względem emocjonalnym, jak i finansowym. Może to wyjść dobre nie tylko dla Was, ale też właśnie dla społeczeństwa. Wyjdzie dobrze to też dla społeczeństwa, w którym się obracacie, czy to jest dom, rodzina, partnerzy biznesowi, jakieś projekty, cokolwiek, tak? Tu jakaś metamorfoza Was następuje, właśnie w wyniku jakiejś inspiracji albo prawdy, która zostanie Wam ukazana, która przyniesie takie olśnienie w jakiejś kwestii. I no, przyniesie Wam wiele odwagi, takiej charyzmy, pewności siebie. Już dokładnie wiem, w którym kierunku chcę iść. Zaryzykuję jakąś zmianę, tak? Wow, grubo. Zobaczmy, co z zewnątrz w takim razie. Uuu, król kielichów, kochani, pięknie. Król kielichów oczywiście jest tym naszym królem miłości. To jest facet do tańca i do różańca, który jest stabilny emocjonalnie, który zawsze potrafi dobrze doradzić, który zawsze potrafi wesprzeć w trudnej sytuacji. To może być wasz partner, partnerka, ktoś nowy, kto pojawi się w waszym życiu, albo jakiś psycholog, psychiatra, ktoś, kto okaże wam wsparcie, może do kogo zwrócicie się o pomoc w jakiejś kwestii. Zobaczmy tego króla kielichów. Dziękuję. Koło fortuny. Uuu, super. Gwiazda i dziesiątka O Jezu, czy? Siódemka pentakli, trójka kielichów i diabeł. Szóstka kielichów. Co to za diabeł? I dlaczego ja nie czuję od tego diabła czegoś złego? Ale jest dziesiątka mieczy i to mi się nie podoba.
Powiem Wam tak, jeżeli to jest energia Waszego partnera, tak? Kogoś, kogo macie przy swoim boku, kogoś, kto Was kocha, to możecie liczyć na wsparcie tej osoby, właśnie na pomoc tej osoby, szczególnie w jakichś trudnych sytuacjach. Dziesiątka mieczy i diabeł może być tutaj Waszą energią, która będzie jakąś taką energią zwątpienia, zanim otworzycie się na coś nowego. Może być taką energią Waszego ego, które będzie podpowiadać, nie dasz sobie rady, nie poradzisz sobie. Mogą to być jakieś głosy z przeszłości, które mówią właśnie nie dasz sobie rady, nie poradzisz sobie i tego typu rzeczy. Kochani, cokolwiek to jest, macie wsparcie ze strony partnera albo tego przyjaciela, czy ktokolwiek to jest, który jest w Waszym otoczeniu. Ta osoba pozwoli Wam spojrzeć inaczej na tą sytuację i pozwoli Wam sięgnąć po te marzenie, zaryzykować w jakiejś kwestii. To jest ktoś, na kogo możecie liczyć. To jest ktoś, kto Was zmobilizuje do działania, w kogo naprawdę warto inwestować. Ale czuję, że dla części z Was ta osoba może dopiero pojawić się w Waszym życiu. To będzie ktoś nowy. Przyjaciel, partner, jakieś wsparcie, guru jakiś, tak? Albo nie wiem, właśnie coach, tak? Czy ktoś taki, jakiś nauczyciel. Jak najbardziej też może być właśnie to nauczyciel. Wygląda na to, kochani, że ta osoba naprawdę pozwoli Wam sięgnąć po więcej. Może pojawić się za sprawą niespodzianki, <laughs> bo dla mnie koło fortuny właśnie przynosi takie nieoczekiwane sytuacje. Możecie spotkać tą osobę nocą. No i ta dziesiątka mieczy, kochani. Nie wiem, czy tutaj będziecie pogrążeni w jakichś myślach, w jakichś stresach. Może ta osoba będzie pogrążona w myślach jakichś, ale czuję, kochani, że to jest wasza energia, ta dziesiątka mieczy. Nie wiem czemu, że nie wiem, możecie poznać tą osobę podczas jakiegoś spotkania ze znajomymi i w ogóle nie będziecie kontaktować, bo wasze myśli i wasza głowa będzie gdzie indziej. Czuję, kochani, że to jest ktoś, kto pozwoli wam nabrać tempa, rozwieje jakieś wątpliwości i pozwoli właśnie ruszyć naprzód. No, kochani, tutaj zmierzacie w jakimś kierunku takim konkretnym. Coś się zmieni bardzo mocno w waszym życiu. Coś się zmieni bardzo mocno w waszym życiu. Tutaj, kochani, też może być taka informacja, że ktoś z waszych przyjaciół będzie przechodził właśnie bardzo jakiś trudny okres. Może jest uzależniony od kogoś czegoś, może ma do czynienia z jakąś trudną, toksyczną osobą i poprosi was o wsparcie, żeby się od czegoś odciąć, coś uleczyć, zainwestować w jakiś odwyk, zainwestować w jakąś właśnie taką zmianę. Może was poprosić o pomoc, kochani. To wtedy wy okażecie serce tej osobie i pomożecie właśnie, wskażecie właściwy też kierunek. Bo tak patrzę teraz na tych kochanków tutaj, jak ta osoba przytula się do kogoś. To może być ktoś, kogo cenicie, kogo kochacie, członek rodziny, jakiś właśnie przyjaciel. Ta osoba też może właśnie poprosić Was o pomoc i to wsparcie zdecydowanie otrzyma.
Ciekawe, bardzo ciekawe tu są te rzeczy. No dobra, lecimy dalej. Co w związkach? Związki, związki, związki. Czwórka buław, świętowanie, celebrowanie, dom, rodzina, małżeństwo, związki, piękna energia. To jest karta 1111, czyli karta bliźniaczego płomienia, bratniej duszy. Więc z kimkolwiek jesteście, to połączenie jest bardzo intensywne, bardzo mocne. Prawdopodobnie nie tylko z tego wcielenia. Ale kochani, cokolwiek się dzieje u Was, idźcie w kierunku stabilizacji. Część z Was faktycznie może planować małżeństwo, związek, część z Was może się zaręczyć w przyszłym tygodniu, część z Was może planować dom, rodzinę, część z Was może załatwiać formalności związane z domem, z przeprowadzką, sprzedażą bądź kupnem mieszkania bądź domu. Zobaczmy tą czwórkę buław. Trójka mieczy, piątka buław i król mieczy. Mag, as buław i paź kielichów. Dokładnie. Kochani, dla części z Was mogła wydarzyć się albo może wydarzyć się jakaś kłótnia, w której dojdzie do takiego ochłodzenia relacji między Wami. Ktoś powie parę słów za dużo, ktoś zrobi jakąś przykrość, ktoś zrobił jakąś przykrość. No ogólnie mamy trójkę mieczy, więc jest to takie rozdarcie serca, bardzo nieprzyjemna, że tak powiem, energia. Piątka była w wyniku jakiejś kłótni. Kłótni, w której ktoś podszedł zbyt analitycznie do sytuacji i wygląda na to, że mówię, powiedział parę słów za dużo. Kochani, w tym tygodniu, jeżeli ta kłótnia już nastąpiła, możecie liczyć zdecydowanie tutaj na jakieś przeprosiny i otwarcie się nowego cyklu dla Was. Będzie wzrost, będzie rozwój, możecie liczyć na jakiś prezent, na jakąś wycieczkę, na jakąś imprezkę, wyjście, które sprawi, że no, sytuacja między Wami się poprawi. Jeżeli, kochani, to dopiero nastąpi, szybko też zostanie zneutralizowane, ponieważ Wasz partner, partnerka uświadomi sobie, że zrobił źle, albo Wy sobie uświadomicie, że zrobiliście źle, będą przeprosiny, będzie nowy początek i będzie... No, kochani, tutaj ja czuję jakąś właśnie jakieś wyjście, imprezę, spotkanie gdzieś razem, po jakiejś kłótni, no dokładnie, gdzie będziecie mogli się ładnie ubrać, ładnie wyjść, no i będzie nowe ziarno zasiane między Wami. Tutaj, kochani, też powiedziałabym, że może dojść do jakiejś kłótni podczas jakiegoś spotkania, podczas jakiegoś wyjścia, imprezy. Nie wiem dlaczego, ale możecie właśnie się spotkać w jakimś większym gronie, pójść na jakieś wesele, na jakąś imprezę i nie wiem, czy będzie za dużo alkoholu, czy za dużo zabawy, czy ktoś czegoś nie zrozumie, czy ktoś coś źle zinterpretuje i mogą Was tutaj ponieść emocje i dojść do jakiejś kłótni. To tutaj bym powiedziała, uważajcie na to, starajcie się hamować, starajcie się panować nad emocjami.
Żeby niepotrzebnie właśnie nie powodować właśnie jakichś konfliktów. Bo to może być wasze albo waszego partnera. Szczególnie mówię do moich pań. Moje panie, wasz partner może być o was zazdrosny, bo cesarzowa mówi, że będziecie wyglądać przepięknie. Jeżeli wybieracie się na jakąś imprezę, będziecie naprawdę wow. No i wasz partner może być o to zazdrosny. Jeżeli mówię do moich panów, panowie tutaj bym powiedziała, hamujcie swoją zazdrość troszeczkę względem partnerki. Siódemka pentakli, trójka kielichów, dokładnie. Bawcie się z głową spokojnie, panujcie nad emocjami. Niech to będzie udany wieczór, miła impreza, miłe spotkanie. Okej, single, singlaczki, co u Was? <laughs> No wy macie głupca, kochani. Ktoś nowy może pojawić się w Waszym życiu. Ech, ryzyk fizyk, co? Zobaczmy tego głupca. W co wy tu wskakujecie? <laughs> W co wy tu wskakujecie, żaby moje? Wisielec. Głupiec. Umiarkowanie. Wow! Same arkana wielkie. Same arkana wielkie. Dziewiątka kielichów, trójka pentakli, król kielichów i dwójka kielichów na spodzie. Wieża. Rycerz buław. Wow. Moi drodzy, wygląda na to, że u Was był jakiś zastój, jeśli chodzi o te sprawy miłosne. Część z Was długo jest sama, długo jest singlem, część z Was w ogóle nie miała ochoty na spotkania, była zajęta jakimiś innymi sprawami. Ale wygląda na to, mamy dwóch głupców, że w tym tygodniu pojawi się coś nieoczekiwanego, coś nagle, coś szybko, coś nowego. I umiarkowanie mówi mi o tym, kochani, że to jest Wam w jakiś sposób przeznaczone. Możecie zostać poprowadzeni w kierunku jakiegoś nowego partnera, w kierunku nowej osoby, no, która może zawojować Waszym światem, powiem Wam tak. Dziewiątka kielichów. Wygląda na to, moi drodzy, że możecie zostać zaproszeni albo na jakieś spotkanie, albo na jakąś imprezę, albo po prostu pójdziecie na jakąś kolację dobrą, dopieścicie siebie, bo dla mnie dziewiątka kielichów to jest karta takiego dopieszczenia siebie, więc może pójdziecie na jakieś zakupy i tam z trójką pentakli możecie poznać kogoś ciekawego. Kogoś ciekawego, być może z kim od razu nie będzie takiego gromu z jasnego nieba, ale może zacząć się od fajnej współpracy, fajnej przyjaźni, fajnej znajomości. Może okazać się, że lubicie te same rzeczy, może usiądziecie gdzieś tam obok siebie, może coś tam. I z czasem, właśnie z czasem, w momencie, kiedy będziecie rozmawiać, rozmawiać z tą osobą, stwierdzicie, kurde, to bardzo dojrzała, fajna, odpowiedzialna osoba. No i widzicie, mamy tą dwójkę kielichów, mamy wieżę. Coś tu, kochani, u Was no, szybko się zacznie, bardzo intensywnie się zacznie. Mam wrażenie, kochani, że wy w pewnym momencie po prostu, wiecie, będziecie siedzieć sobie z tą osobą, rozmawiać i w pewnym momencie uświadomicie sobie, kurde, to może być to. Tak samo ta osoba może właśnie tak zrobić. No i rycerz buław, sprawy przyspieszą, paź kielichów, cesarzowa. Wygląda na to, kochani, że macie szansę w tym tygodniu poznać kogoś, kto jest wam w jakiś sposób... Czekajcie, wypuszczę tylko, no, osaleć.
Wypuszczę osę, już poleciała, dobra. Macie szansę poznać kogoś, kto w jakiś sposób jest Wam przeznaczony. Kogo wszechświat chce, żebyście poznali. I będzie to zupełnie ktoś nowy, zupełnie to ktoś nowy. Myślę, że też możecie poznać tą osobę poprzez coś nowego w waszym życiu, bo mamy dwóch głupców, więc tak jakby nowa osoba poprzez jakieś coś nowego. Pójdziecie w nowe miejsce, spróbujecie nowej rzeczy, otworzycie jakiś nowy projekt, nie wiem, cokolwiek takiego. I to jest Wam w jakiś sposób pisane. To będzie bardzo taka harmonijna, fajna relacja, moi drodzy. Tak czuję. Paśmiecze. Świat. Diabeł, król pentakli, król kielichów, rycerz kielichów. Powiem Wam tak, będzie tutaj dużo też pasji i namiętności, ale czuję, że tutaj właśnie może być coś stabilnego z tego wszystkiego. No, dziewiątka kielichów. To może być Wasze spełnienie, kochani. To może być Wasze spełnienie. No, tak jak tutaj też właśnie dziesiątka kielichów, as mieczy, królowa buław. Przyciągnie Was w kierunku być może właśnie jakiejś prawdziwej miłości, kochankowie. I dziesiątka kielichów, z którą będziecie mieli szansę stworzyć rodzinę i miłość. Fajnie. Dobra, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Dwójka pentakli. Kochani, tutaj starajcie się zachować równowagę pomiędzy różnymi aspektami w Waszym życiu. Czas dla siebie, czas dla rodziny, obowiązki, przyjemności, tego typu rzeczy, ale też pozostańcie elastyczni i pozostańcie otwarci na różne możliwości, które nagle mogą pojawić się w Waszym życiu. Zobaczmy tą dwójkę pentakli. Trójka pentakli, Eremita, dziękuję, i Rydwan. Ósemka buław, <laughs> król pentakli i diabeł, król buław, szóstka kielichów i cesarz. No moi drodzy, powiem Wam tak, że ktoś może Was wyciągnąć z domu, szczególnie jeżeli macie jakieś plany, żeby odpocząć, poczytać sobie książkę, poleżeć spokojnie. Ktoś ze znajomych, z Waszych bliskich, nie czuję, żeby to był ktoś z rodziny bardziej właśnie znajomy, może Was wziąć na jakąś wycieczkę, na jakąś wyprawę. Może to być ktoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, nie musi. Mamy też tutaj raka. No i czuję, że kochani, ta wycieczka może się skończyć nieźle dla Was, o ile pohamujecie no właśnie tą swoją bestię w środku, bo wygląda na to, że to może być fajna jakaś impreza, <laughs> trochę zakrapiana alkoholem, jakimiś innymi rzeczami i uważajcie po prostu, żebyście nie przegięli, bo bawić się będziecie dobrze, to widać, będzie fajne towarzystwo, kochani, ale ważne jest, kochani, żeby właśnie pohamować trochę swoją wewnętrzną bestię, bardziej uziemić się w tym wszystkim, tak? Zachować umiar we wszystkim. Bawcie się dobrze, korzystajcie, ale mówię, czy zdejmijcie nogę z gazu, czy nie pijcie tak dużo, czy pohamujcie swoje ego w rozmowach z innymi.
Na spokojnie, <laughs> tak, na spokojnie. No właśnie, zachowajcie tą równowagę, cokolwiek tu się będzie działo, ale czuję, że ktoś Was wyciągnie z domu i będzie właśnie jakaś podróż, jakaś wycieczka gdzieś, coś takiego. Będzie dobra zabawa, będzie dobra zabawa, mogą być właśnie kontakty z innymi, ósemka buław może dużo się dziać, będzie dużo komunikacji z innymi, no i tutaj właśnie też trzeba będzie trzymać nogę jednak na hamulcu, właśnie nie na gazie, tylko trochę na hamulcu. <laughs> Okej, praca i finanse. Świat. Pięknie. Świat mówi o happy endzie, więc kochani, jeżeli ostatnio pracowaliście nad jakimś projektem, pracowaliście nad podpisaniem jakiejś umowy, nad jakimś klientem czy cokolwiek, świat wróży Wam happy end. Szczęśliwe zakończenie sytuacji, nad którą się staraliście. Część z Was może przejść na emeryturę, część z Was może zakończyć jakąś działalność, zakończyć jakiś projekt, część z Was może zdecydować się o zmianie właśnie pracy, żeby zakończyć coś, coś nowego otworzyć. Świat to też właśnie świat, <laughs> czyli zagranica. Część z Was może pojechać właśnie na wakacje, część z Was może zacząć pracę w jakiejś zagranicznej firmie, część z Was może zacząć pracę online też. Ale świat stoi przed Wami otworem. Tutaj nie ma rzeczy niemożliwych, cokolwiek byście nie zaczęli. Paź mieczy. <laughs> Dziewiątka kielichów. No i szóstka pentakli. Super. Czwórka mieczy, dziewiątka mieczy, as buław. I śmierć. Kochani, powiem Wam tak, że faktycznie otwiera się dla Was jakaś nowa możliwość. Może paść jakaś propozycja, w którą warto będzie zainwestować, która może przynieść Wam właśnie spełnienie marzeń. Może ona być związana właśnie z jakimś nowym projektem, nowym pomysłem, czymś, co się nowego dla Was otwiera. Może być też związane z jakąś edukacją, bo paź mieczy to też nauka, rozwój, więc może chodzić o jakieś kursy, szkolenia, studia, tego typu rzeczy. Uważajcie tylko na swoje myśli, bo ja widzę, kochani, że Wy czegoś tutaj możecie nie dostrzegać, możecie za bardzo właśnie widzieć to wszystko w czarnych myślach, demonizować, nieprzespane noce, a tymczasem, kochani, tutaj karty mówią tak jakby zaryzykuj, zaryzykuj, spróbuj coś zmienić w swoim życiu, zrobić coś inaczej, pójdź jakąś nową ścieżką, ponieważ, kochani, to przyniesie Wam sukces, zwycięstwo, rozpoznanie, sławę nawet bym powiedziała z tą szóstką buław, tak? Więc zachowajcie tą otwartość na pewne rzeczy. Z siódemką mieczy czytajcie wszystko, co jest drobnym też drukiem. Uważajcie, nie mówcie pewnym osobom właśnie o swoich planach, zachowajcie tutaj dyskrecję, ale podążajcie za głosem serca, kochani. Dwójka kielichów, może pojawić się jakaś właśnie nowa współpraca, nowa fajna umowa korzystna dla Was. No, z tym paziem pentakli coś tu się zamyka dla Was, ale jednocześnie otwiera się coś nowego. Coś, co będzie bardzo takie zrównoważone i przyniesie Wam dużo, dużo radości, kochani. Z tą dziewiątką kielichów dużo takiego poczucia spełnienia. A to jest tutaj bardzo ważne. Kochani, dla części z Was ta szóstka pentakli może oznaczać kogoś, kto właśnie pomoże Wam w jakiejś sprawie, coś załatwić, coś wyjaśnić, szczególnie jeżeli coś nie będzie dla Was jasne i pozwoli Wam otworzyć się właśnie tutaj na jakiś nowy rozdział. Może otrzymać jakieś dofinansowanie, może jakąś pożyczkę, może jakieś dodatkowe pieniądze, które pozwolą Wam na otwarcie się właśnie na coś nowego w Waszym życiu. Mhm. Rada, rada, rada. <laughs> Słońce, ale piękna rada. Uśmiechnij się, droga wago. Uśmiechnij się, bądź szczęśliwa, ciesz się z każdego dnia, doceniaj w życiu to, co piękne, doceniaj te wszystkie błogosławieństwa, otwórz swoje serce na radość, na szczęście, na innych, na miłość, na spełnienie, na sukces. Słońce to jest wszystko, co najlepsze w tarocie, kochani. Cudna rada, powiem Wam, cudna rada. Zobaczmy to słońce jeszcze. Ósemka buław, paź kielichów i szóstka kielichów. Piątka mieczy, dziewiątka mieczy, as buław. Mhm. Nie kłóć się z bliskimi, tak? <laughs> Przestań się stresować, że z czymś sobie nie dasz radę. Czas pójść za głosem serca i zrobić to, co kochacie. Może jest coś, co od dawna, od czasów dzieciństwa chcieliście zrobić. Czas za tym pójść. Może warto tu się otworzyć na partnera, partnerkę, na rodzinę, na bliskich, ale też na swoją bratnią duszę, kochani, bo szóstka kielichów to też bratnia dusza. Idźcie za głosem serca, z odwagą. Warto zaryzykować w takich kwestiach i otworzyć się właśnie na szczęście, na radość i na spełnienie. Dobra, zobaczmy w takim razie myśl pozytywną dla Was, moje wagi, na nadchodzący tydzień. Pozytywna myśl, pozytywna myśl. <laughs> Twoim celem jest radość. No i ekstra. <laughs> Twoim celem jest radość, czyli to słońce na końcu. Ach, króliczek czy tam zajączek. Obfitość. Twój cel nie ma nic wspólnego z tym, jak zarabiasz na życie. Praca to twoje powołanie, misja lub natchniona pasja. I to ma sens, ale twój cel jest znacznie prostszy i większy. Twoim celem jest radość. Chodzi o odkrywanie, pielęgnowanie i celebrowanie tego, kim naprawdę jesteś oraz poznanie i pokochanie siebie na najgłębszym poziomie. <laughs> Piękna karta. Super, moje drogie wagi, pięknie. Dobra, to jeszcze pytanie i odpowiedzi na koniec, więc jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. 1, 2 i 3.
Gotowi? Lecimy. Odpowiedź numer 1 brzmi tak! Krótko i na temat tak. Odpowiedź numer 2. Jeśli uwierzysz. I odpowiedź numer 3. Nie przestawaj. Elegancko. Dobra, moje słoneczka, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam cudownego tygodnia i widzimy się za niedługo. Buziaki. Pa, pa.